Hej, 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 czasu coraz mniej, a zatem przejdźmy do kolejnego zajebistego meczu z tygodnia z Dreamhack Valencia 2011. Mecz pomiędzy niesamowitą koreańską ośmiornicą DongRaeGu przeciwko Thorzain z teamu Mouse Sports. A zatem w lewym górnym rogu na mapie Tal'Darim Altar LE spawnuje się DongRaeGu jako czerwony zerg, natomiast jego przeciwnikiem będzie Thorzain z teamu Mouse Sports. Thorzain już w pierwszej grze miał spore problemy, teraz kolejna gra przeciwko temu koreańskiemu Terminatorowi. Jak nam się poradzi sobie reprezentant Europy w tym turnieju? Czy uda mu się zdobyć, urwać chociaż jedną grę od DongRaeGu? Dodam, że ta mapa to Tal'Darim Altar, tak jak już wspomniałem, LE. Co oznacza LE, zapytacie? Powiem wam, lepiej expuj. A zatem na tej wielkiej mapie będą się zmagać zerg z Terranem. Jest to dosyć specyficzna mapa, szczerze mówiąc. Powiedziałbym, że odrobinę preferowaną rasą, zależy oczywiście od przyjętej strategii, może być Terran, ponieważ na tak wielkiej mapie jest dużo okazji do robienia dropów. Dodatkowo to Thorzain zespawnował się w pozycji, w której łatwo będzie mu dropować na dodatkowe ekspansje DongRaeGu. Zobaczymy jednak, jak to wyjdzie w praktyce, ponieważ DongRaeGu to nie jest ktoś, kto wystraszy się mapy, będzie walczył do samego końca. Zobaczymy, czy uda mu się pokonać Thorzaina. Póki co standardowy opening, baraki stawiane tutaj. Właściwie chociaż na tej mapie, szczerze mówiąc, to nie jest taki do końca standardowy opening, ponieważ gracze przeważnie idą w jakiś bunkier i baraki i stawiają ekspansję. Natomiast póki co Thorzain bierze gaz, stawia baraki i walluje się tutaj w tym wąskim czołku. Dodam, ta mapa jest o tyle ciekawa, że tutaj nie ma żadnych czołków na rampach. Normalnie na niektórych mapach jest tak po prostu, tych GSL-owych, że wszystkie czołki ograniczają się do czołków na płaskim terenie, co daje trochę inne opcje, dlatego że na przykład nie ma rampy, pod którą musielibyśmy podejść, żeby ostrzelać budynki przeciwnika. Możemy po prostu to zrobić z daleka, będąc niezagrożonym tym, co znajduje się z drugiej strony. Jednak rampa prowadząca do naturalnej ekspansji jest wyjątkowo szeroka. Widzimy, DongRaeGu stawia już ekspansję, zobaczmy jeszcze na zakładkę produkcyjną. Postawił ekspansję najpierw przed spawning poolem, co pokazuje, że czuje się niesamowicie pewnie w tym matchupie, czuje się, że Thorzain właściwie nie ma przeciwko niemu większych szans i nie może mu zagrozić na wczesnym etapie gry. Thorzain oczywiście to zauważył, Thorzain doskonale zna timingi zergów, a zatem będzie wiedział, że DongRaeGu właśnie próbuje wykorzystać fakt, iż Terran we wczesnej grze nie potrafi mocno zagrozić. Zobaczymy. Biegnie już tam jeden Marines, drugi Marines w drodze, kolejny w produkcji, produkuje się również Factory w tle i Research Speeda dla Zerglingów. Zobaczymy, w jaki sposób Thorzain spróbuje zrobić tu Bunker Rusha. Nie, chyba jednak odpuszcza. Widzi, że spóźnił się, widzi, że ta expa już stoi, wie, że jego timing no nie był do końca taki cudowny, mógłby tam przyjść szybciej i teraz już jest za późno, żeby zagrozić DongRaeGu, a on swoimi zerglingami mógłby przecież odeprzeć tą bardzo wczesną agresję bez najmniejszego problemu. Póki co martwi mnie trochę to, że Thorzain, a jednak nie, jednak buduje reaktor. Dosyć ciekawa zagrywka. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego, spodziewałem się techlabu, jednak Thorzain buduje reaktor. Czyżby był to reaktor do nadchodzącej fabryki? Fabryka nie, fabryka również produkuje swój reaktor. Mamy jednak Command Center, a zatem Thorzain będzie ekspował z użyciem mnóstwa marinesów, wykorzysta fakt, że zerglingi jeszcze przez jakiś czas nie będą miały speeda i czy ten zergling tak jest, jechał. Dzielny Marines, marynarz Roman wraca do bazy. Ej chłopaki, pokonałem ich, ha, ha, ha. Jednak Thorzain buduje już dwóch kolejnych Marinesów. Ekspansja już się szykuje. W poprzedniej grze Thorzain przegrał trochę przez to, że próbował wziąć dwie ekspansje. Był to trochę zbyt jajasty ruch, jeśli chodzi o jego jakby umiejętności w porównaniu do umiejętności DongRaeGu. Niestety Thorzain nie był aż tak dobry, by móc pochwalić się dwoma expami. Jednak widzimy już, dwa Heliony wyjeżdżają, dwa kolejne zaraz prawdopodobnie zostaną dodane. Będzie szybki atak czterema Helionami, czy może jednak nie, tylko dwoma. Wygląda na to, że żadne dodatkowe Heliony póki co nie będą zakolejkowane. Jednak Command Center, jego ekspansja zamienia się już w Orbital Command. Tutaj natomiast mieliśmy ekspansję szybką od DongRaeGu. Obecnie DongRaeGu zbiera, ekspuje, zbiera minerały i stawia pierwszy Spine Crawler, a zatem podejrzewa nadchodzącą agresję. Jego zerglingi zostały wyparte spod wieży Xel'Naga i obecnie mogą wyłącznie kampować tutaj wysoko na tym high groundzie, co właściwie nie daje im żadnej przewagi, dlatego że one nie strzelają, zerglingi nie strzelają, moi drodzy, pamiętajcie o tym i kiedy będziecie uczyć swoje dzieci grania w StarCrafta, nie wmawiajcie im, że zerglingi potrafią atakować z góry. Tymczasem Thorzain tak trochę nie jestem do końca usatysfakcjonowany z tej jego gry. Zaparkował te dwa Heliony tutaj na środku. Szczerze mówiąc, te dwa Heliony, o, dwa kolejne Heliony już tam jadą, gdzie również masa Marinesów i Medivac. Będziemy mieli zatem dropa małego. Zobaczymy, jak to Thorzain rozegra, a zatem Thorzain właściwie trochę przemyślał sytuację i tak jak wspominałem, ta mapa, ta pozycja, na której się spawnował, preferuje jego, dlatego że będzie mógł robić o wiele łatwiejsze dropy. No i wpada do bazy DongRaeGu, już kilku Marinesów się tam rozładowuje, Queeny w drodze, również Zerglingi, Marinesi póki co nie mają żadnych upgrade'ów. Wygląda to, że jeden Queen zjedzie, Również Thorzain przenosi tam świetnie, bardzo świetną windę tworzy, przenosi tam wszystkie swoje jednostki, aż 6 helionów, o ile mnie wzrok nie myli, trochę marinesów wspomaganych przez Medivaka. Zobaczymy, ile robotników uda się urwać Thorzainowi. DongRaeGu pięknie otacza jednostki Thorzaina, jednak to Thorzain świetnie wycofuje się swoimi helionami, otacza zerglingi, niszczy pierwszego Queena, jest pewien siebie, przechodzi dalej. Robotnicy DongRaeGu otaczają tą armię i giną, giną masowo, aż 14 robotników póki co zabitych, 15, 18, 18 robotników zabił Thorzain DongRaeGu. Jednak zobaczcie, już w drodze są mutaliski, a po marinesach Thorzaina ani śladu. 32 do 49 DongRaeGu. Niestety ta szybka ekspansja jednak mu się czkawką trochę odbiła. Thorzain świetnie to przemyślał. Nie zrobił takiego standardowego bunker rusha, ponieważ standardową odpowiedzią Terrana na szybką ekspansję Zerga jest bunker rush albo jakieś Cloak Banshees, cokolwiek. Jednak szczerze mówiąc, to jest jeden z pierwszych razów, kiedy widziałem tak dobrze przemyślany atak counterujący fakt, że Zerg w tak szybkim tempie nie może zdobyć zbyt dobrej obrony przeciw dropom. No i w ten oto sposób DongRaeGu stracił, zobaczmy jeszcze na zakładce, jak to wygląda na zakładce jednostek, 17 robotników do 42 Thorzain w olbrzymim prowadzeniu ekonomicznym. Thorzain, świetnie ci się to udało, pytanie, jak to dalej wykorzystasz. Stoi póki co samotny starport, nie produkuje Medivaków, w bazie mamy 4 baraki, a także Factory, który już przerzucił się na produkcję siege tanków. Jednak martwi mnie trochę to, że technologia siege jeszcze się nie wynajduje, jeszcze się nie wymyśla. Thorzain póki co kampuje z przodu swojej bazy, tymczasem DongRaeGu, atakując właściwie resztką swoich sił, wydając resztkę swoich zasobów, zbudował taką małą grupkę mutalisków. Mutaliski są dobre na terran, jednak trzeba bardzo uważać, by mutalisków nie wymieniać za marinesów. DongRaeGu póki co atakuje to Factory. Zbyt dużo mu to nie przyniesie, dlatego że Factory ma po prostu zbyt dużo życia, jeśli chodzi o mutaliski. Jednak atak z przodu nie, bunkier dobrze broni. Mutaliski nie są w stanie zbyt dużo ściągnąć, muszą się cofnąć. Pamiętajcie, że Zerg tak naprawdę musi się starać cały czas o to, by nie wymieniać mutalisków za marinesów. Oczywiście taka grupa mutalisków jest w stanie pokonać grupę marinesów, jednak marinesi nie kosztują nic gazu, a mutaliski kosztują aż 100 na 100, są bardzo drogie i taka wymiana jest zwyczajnie niekorzystna dla Zerga, tym bardziej Zerga, który siedzi na dwóch, a nie trzech bazach. Obecnie DongRaeGu nie stać na kolejną bazę, będzie musiał wykorzystać te mutaliski po to, żeby przycisnąć swojego przeciwnika, żeby zmusić Thorzaina do siedzenia w bazie. Jednak Thorzain jest dobrze przygotowany, ma już turety, ma marinesów rozstawionych po całej swojej bazie. Wygląda na to, że jednak DongRaeGu uda się zestrzelić rafinerię. Nie, w ostatniej chwili DongRaeGu Musiał się wycofać, powstaje już kolejny turret, Marinesi przybiegli na miejsce. No i teraz wojna pozycyjna pomiędzy Terranem. Jednak martwi mnie, szczerze mówiąc, trochę ta liczba mutalisków, jest już ich tutaj 10. 10 mutalisków to już jest poważne zagrożenie. Przez to straci Thorzain swojego SCV budującego kolejną ekspansję. DongRaeGu widzi ekspującego Thorzaina, zatem wie, że nie będzie szybko żadnego ataku i on sam również powinien zacząć zbierać na kolejną bazę. Tymczasem wymyśla Flyer Attack Level +1. No, Thorzain nie pozostaje mu dłużny, wymyśla plus armor dla swoich jednostek. Armor jest kluczowy w momencie, kiedy przeciwnik ma mutaliski, ponieważ +1 armora na każdej jednostce łącznie ogranicza damage'a mutalisków o 3 na każdym marinesie, który jest afektowany przez bounce'a albo przez główny atak. Tak czy inaczej, DongRaeGu wlatuje tutaj trochę niebezpiecznie, szczerze mówiąc. Ten Command Center i ci robotnicy nie są tak dobrze osłonieni. Jednak DongRaeGu dobrze o tym, przepraszam, Thorzain dobrze o tym wie, wycofuje swoich robotników, przebiega to najpierw Marinesami, wymienia się trochę Marinesów za mutaliski, dwa mutaliski ściągnął, świetnie. Mutaliski tutaj są dwa na czerwonym, jeden na żółtym i DongRaeGu powoli już się szykuje zerglingami, otworzył sobie kamienie na kolejnej bazie i wygląda na to, że póki co jest przemakrowany i to potężnie przez Thorzaina. Thorzain 127 do 140, 145 ma piękną pozycję. Myślę, że to jest odpowiedni czas, by mógł wyruszyć z jakąś kontrą, szczerze mówiąc, ponieważ ta grupa mutalisków, które były taką ostatnią inwestycją, ostatnią deską ratunku, a właściwie ostatnią żyletką ratunku dla DongRaeGu, trzyma go w bazie i Thorzain traci Medivaka. DongRaeGu tymczasem krąży tym jak chmarą szerszeni i zjada co się da, jednak nie chce poświęcać swoich jednostek za bardzo. Speedlingi już tutaj się czają i Thorzain tak właśnie wyrusza w poszukiwania. Piękny skan u góry. Takie skany są zwłaszcza przydatne w momencie, kiedy to przeciwnik ma zbyt dużo banelingów, znaczy jakieś banelingi pochowane. Takie skany pokazują, gdzie banelingi się chowają i pozwalają uniknąć nam strat olbrzymich ilości wojska. Zauważcie, jak sprytnie Thorzain wysuwa najpierw małe grupki swoich marinesów po to, żeby stworzyć łatwą przynętę dla mutalisków, a za chwilę follow-upuje większą grupą, większą armią po to, żeby wymienić się właśnie minerałami za gaz. Kolejny skan ściąga zatem ile wlezie tych creep tumorów. Jednak kolejna wymiana nie jest już tak korzystna dla Thorzaina. Thorzain wypuścił tych marinesów trochę za daleko, rozstawia się tutaj na środku bazy. Ładny spread jednak, jeśli chodzi o te mutaliski, to wcale nie jest taka dobra sytuacja. Tymczasem co robi DongRaeGu? DongRaeGu robi coraz więcej mutalisków, a także researchuje już Centrifugal Hooks, które sprawią, że jego banelingi będą się toczyć szybciej. A zatem, jeden siege tank ściągnięty. Co ty zrobiłeś, Thorzain? Jak ty to rozstawiłeś? Thorzain chciał wyraźnie ściągnąć tutaj trochę robotników, jednak jego armia jest obecnie zbyt rozproszona. Patrząc na pole bitwy, te mutaliski mają zbyt łatwy cel do zniszczenia i Thorzain... <coughs> Aż mi płuca zatkało. Thorzain, ile ty tracisz jednostek? Cholera jasna, dajcie mi chwilę, żebym się napił ze szklanki wody.
Ile można tak tracić, Thorzain? Tak czy inaczej, rozproszenie jednostek Thorzaina wcale nie okazało się takie korzystne, jak Thorzain by na to liczył. Jego siege tanki i marinsi są pogrupowani tak, że mutaliski mają zwyczajnie łatwy cel do ogarnięcia. Mutaliski wracają do bazy. DongRaeGu jest świadom tego, że już nadchodzi push. Piękne położenie Thorzaina, ale i traci kolejnego siege tanka. Jeden siege tank tutaj rozstawiony także w zasięgu ma, ale w zasięgu ma kilka robotników, jednak nie miał tam żadnego widoku w związku z tym, że nie było tutaj medivaków w okolicy. I no, traci dużo mutalisków DongRaeGu. DongRaeGu stracił w tej bitwie, wydaje mi się, że aż 3 mutaliski, a kolejne kilka zostało poważnie ranione. Jeden marynarz został tutaj dzielnie, to jest ten, co na początku gry wrócił, powiedział: chłopaki, pokonałem, jednak teraz nie pokonał niczego, został zjedzony, przemielony przez kwas mutalisków. No i 8 banelingów już się produkowało. Będziemy mieli za chwilę małego pusha ze strony DongRaeGu, który będzie wyraźnie próbował odeprzeć agresję Thorzaina. Thorzain póki co jest w prowadzeniu, jednak szczerze mówiąc, sprawdźmy na straty. Straty zaskakująco dosyć równe. Jak na taki potężny atak na początkowej fazie gry, straty DongRaeGu są zaskakująco niskie i udało mu się powrócić do tej gry, co jest wielkim zaskoczeniem dla Thorzaina, który na początku był, o ile kojarzę, 120 do 70 kilku. Tak czy inaczej wygląda to, że nie wykorzystał tej przewagi. DongRaeGu snajpuje kolejnego siege tanka. I zobaczymy, czy ta wojna pozycyjna tak naprawdę Thorzainowi wychodzi na zdrowie, czy też nie. Mamy już gromadzące się wojska Zerga, cała chmara zerglingów oraz banelingów czeka, żeby wjechać i rozprysnąć się w chmurze zielonego dymu i kwasu na armii Thorzaina. Czy Thorzain to zauważy? Kolejne banelingi już mutują, coraz więcej tych zerglingów. Thorzain póki co robi ładnego spreada, także zbyt dużo jego jednostek nie zginie od splash damage banelingów, jednak właściwie zastanawialiście się kiedyś, dlaczego banelingi mają kill count? Dlaczego baneling może sprawdzić tuż przed śmiercią przez jeden cudowny moment, ile udało mu się ściągnąć jednostek przeciwnika? Czy jakikolwiek gracz jest w stanie potem sprawdzić te statystyki? Nie. Tymczasem drop ze strony Thorzaina. Thorzain wpada tutaj na ekspansję naturalną. Prawie mu się udało ściągnąć Queena. Udało mu się na pewno ściągnąć kilku robotników. Zobaczmy jeszcze na stracone jednostki. 20 robotników zabitych do 6, a zatem Thorzain dosyć ładnie póki co się wymienia. Całą masę ekonomii DongRaeGu po prostu wciągnął. Jednak to DongRaeGu dzięki swojemu niesamowitemu mikro i jakby nieustannemu zagrażaniu przeciwnikowi. Zobaczcie, ile on ma tych mutalisków. Tu są aż dwie zakładki, czyli mamy 24, 26 mutalisków tutaj. Biega po mapie, to już nie jest coś, co można łatwo ignorować. DongRaeGu Postawił wszystko na jedną kartę. Przeważnie nie widzimy aż takich ilości mutalisków, ponieważ tak jak wspomniałem, mutaliski są bardzo drogą jednostką, nie możemy sobie pozwolić na aż taką ich liczbę. Jednak DongRaeGu, wiedząc, że jest przyciśnięty, wiedząc, że jego przeciwnik ma przewagę, postawił właśnie na mutaliski i szczerze mówiąc, ta masa marinesów nie jest w stanie wyrządzić im aż tak dużego damage'a. I wygląda na to, że ta mała grupka marinesów będzie próbowała przepędzić mutaliski. Tak, udaje im się to, jednak boję się o te medivaki, boję się o to, że Thorzain straci za chwilę swoją ekspansję i wcale nie jestem stronniczy przez to, że pochodzę z Europy. Tak jest, wygląda na to, że to DongRaeGu wygrywa tą bitwę. Thorzain jest zmuszony do wycofania się, a także traci Command Center, które już teraz formowało się w Orbital Command i traci od cholery zasobów, a Thorzain musi wycofać się i musi bronić swojej bazy przed taką chmarą szerszeni, którą DongRaeGu wyprodukował. Marinesi, którzy wychodzą z baraku, właściwie nie mają zbyt dużo szans, żeby sobie postrzelać. Pojedyncze mutaliski zjeżdżają, jednak to nie jest to. Thorzain potrzebuje czegoś o wiele bardziej intensywnego. Na środku mamy bitwę. Banelingi próbowały wjechać w szeregi Thorzaina, jednak Thorzain jest dobrze przygotowany na taką bitwę pozycyjną. Ma zatem jednak problem z poradzeniem sobie z tymi mutaliskami. Mutaliski ściągnęły już kilka darmowych siege tanków, wygląda, że kolejny do nich dołączy. Przyjeżdżają kolejni Marinesi, którzy próbują chociaż zredukować tą liczbę mutalisków, jednak to są małe, małe wysiłki Thorzaina. A wygląda nie takie małe, jakby się mogło wydawać. Thorzain zmusza swojego przeciwnika do cofnięcia się tymi mutaliskami, dlatego że zdropował mu na ekspansję i zrobił to z dużym sukcesem, z dużym powodzeniem. Ma na dole siege tanki, pięknie rozstawionych Marinesów i DongRaeGu musi się wrócić, atakuje Thorzaina. Teraz trochę mnie martwi to, że Marinesi Thorzaina są skupieni w małych grupkach, a nie w jednej wielkiej kupie, jak to mówi się, w kupie raźniej. I Thorzain nie zdążył wycofać swoich Marinesów z pozycji ekspansji, jednak odmówił swojemu przeciwnikowi czasu majnowania wystarczająco długo, by zadać trochę strat ekonomicznych. I jeden Marine znowu tam wbiega, to był kuzyn tego, co zaczął grę. Też wbiegł i powiedział: chłopaki, patrzcie na mnie! I zjechał. Niestety Thorzain zostaje wyparty powoli ze środka mapy, nie może sobie poradzić z tym naporem mutalisków. Jak się okazuje, mutaliski w matchupie Protoss, Terran vs Zerg są potężną jednostką, której może główną siłą nie jest siła ognia, ale ich mobilność i to, jak bardzo zmuszają przeciwnika do zmiany pozycji, jak zmuszają przeciwnika do wycofania się do własnej bazy i obrony, bo te mutaliski właściwie dają Zergowi kompletną kontrolę nad mapą. Tak długo, jak te mutaliski są w olbrzymiej przewadze. DongRaeGu, ile on ich ma? Czemu się tak mało zrobiło?
Czyżbyśmy coś przegapili? Wygląda na to, że DongRaeGu poszedł na zbyt dużo wymian i jego liczba kolekcjonerskich mutalisków zmniejszyła się znacząco. Marinesi wyprodukowali się za dużo i tak, Thorzain odparł DongRaeGu. DongRaeGu przyciśnięty, stracił zbyt dużo mutalisków i już nie mógł kontrolować tak dobrze mapy, jak robił to wcześniej. Thorzain urywa kolejną grę. Gratulujemy Thorzainowi i widzimy się w kolejnej, kolejnej niesamowitej rozgrywce turnieju Dreamhack Valencia 2011. Stay tuned, moi drodzy.